Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do Was z szybkim omówieniem pierwszego z trzech mobów, na które będziemy mogli głosować już 15 października. Otóż wczoraj o 17 wleciał filmik od Mojang, gdzie zaprezentowano nam przegenialnego kraba. Jego ciało byłoby niebieskie, a odnóża i szczypce pomarańczowe. Jest dość małym mobem oraz na pewno by występował na bagnach namorzynowych, ale podejrzewam, że także Mojang by mogli go umieścić na jakichś innych plażach. Z takiego kraba będziemy mogli pozyskać jego szczypce. Niestety nie zostało pokazane, w jaki sposób, czy będzie trzeba go zabić, czy może jak będzie dorastał, czy może po prostu w danym losowym momencie te szczypce będą mu wypadać, bo z tego co kojarzę z lekcji biologii, to niektórym krabom takie ramiona faktycznie same z czasem odrastają, więc może taką podobną mechanikę te kraby będą miały. I teraz najlepszą częścią jest to, że te szczypce będą nam dawały większy zasięg stawiania bloków. Niestety nie wiemy, o ile to zostanie zwiększone, bo aktualnie jest to 5 kratek przed sobą i dla budowniczych no jest to uciążliwe, między innymi dla mnie, więc taki większy zasięg stawiania bloków jest wprost wymarzony, więc mam nadzieję, że faktycznie krab wygra. Mimo że nie znam pozostałych propozycji, to szczerze mówiąc, to ciężko będzie mnie przekonać do nich, ponieważ ta funkcja jest wprost wymarzona i serio mówiąc, to myślałem, że bardzo długo takiego czegoś jeszcze w Minecraft nie zobaczymy, a tutaj Mojang nas miło zaskoczyło. Z pozostałych rzeczy to są bardziej animacje kraba, czyli będzie on mógł chodzić po ścianach bloku, co swoją drogą to jest fajna funkcja dla pająków, oraz także ten krab będzie mógł zeskakiwać oraz co jakiś czas będzie machał swoimi szczypcami. Ogólnie zastanawiam się, czy takie kraby dostaną swój taniec godowy, bo wiem, że niektóre gatunki tak mają, albo może i wszystkie, nie wiem, nie jestem aż takim wielkim specjalistą, ale na Google pisało, że mają swoje tańce godowe oraz oczywiście składają jaja, z których się wykluwają, więc ciekawe, jak tutaj to fajnie rozwiążą, bo to naprawdę daje fajnych funkcji temu krabowi. Największą zagadką pozostaje to, w jaki sposób będziemy używać tych szczypiec, no bo w jednej rączce będziemy mieli blok, więc te szczypce gdzie mają być w drugiej ręce, to trochę by nie miało sensu. Znalazłem koncepcję, że to by mogło być taki chwytak, który by się wydłużał. Jest to wzorowane na pewnej zabawce, niektórzy mogą ją kojarzyć, ale uważam, że to ma mało sensu, żeby trafiło do Minecrafta, ale także mam inną koncepcję, którą znalazłem na Twitterze i jest to coś takiego, że jest to przymocowane do ręki, jego szczypce, i uważam, że to by już miało więcej sensu. Ewentualnie może byłby jakiś osobny slot na to, albo może jeszcze w jakiś inny genialny sposób Mojang chce to rozwiązać. Jestem bardzo ciekaw. Chciałbym jeszcze poruszyć temat przecieków, bo zanim został nam przedstawiony pierwszy mob do wybrania, to po internecie fruwał taki właśnie screen, że będziemy mogli głosować na mewę, meduzę oraz kraba. No ale w 90 kilku procentach ten screen był uważany za fake, ponieważ nie można zobaczyć tytułów ukrytych filmików. Niby są tam jakieś sposoby, żeby to obejść, no ale nie ma co do tego pewności, więc tego screena wiele osób nie brało na poważnie i tu nagle się okazało, że krab się potwierdził. No ale doszły także mnie słuchy, że ten screen to jest nadal fake, a osoba, która go wymyśliła, po prostu miała czystego farta, że tego kraba zgadła. Jakby tego było mało, to po ujawnieniu kraba na Twitterze pojawił się pewien wpis od jakiegoś mało znanego gościa, który według niego ma on przecieki tych mobów i tam właśnie w pierwszej kolejności ujawnił nam kraba, który ma nam oferować szczypce, no ale o tym fakcie już wiedzieliśmy. I kolejne propozycje to ma być pingwin, który ma w pewnym sensie oferować nam czapkę, oraz trzecia propozycja ma być to pancernik, który ma nam oferować swój pancerz. I jest to dość ciekawe, ale uważam, że wystarczy poczekać do tej godziny 17, ponieważ wtedy dowiemy się o drugim mobie i wtedy będziemy mieli pewność, które źródło jest prawdziwe, czy ten niby fejkowy screen, czy ta osoba, która nagle z dupy się wzięła z tym wpisem na Twitterze. To wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli chodzi o omówienie drugiego moba, to jeżeli mi się uda, to wrzucę go jeszcze dzisiaj, ale tak późnym wieczorem, ewentualnie dopiero jutro tak z rana. Dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia.
Ladies. Good golly.